Rok! Dobra. Zaczynamy grać w kolejną misję. Może teraz będzie fajniejsza. Albo coś. Mm, spróbuję tu sobie pograć. Mm, przejdę sobie. U, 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 u. Mam pomysł. Mm. Stwory, piekło, la, ladon, y. A, ladon to ten wyścig mój wymyślony. Y, Nipolandia, Kapuita stworzył, Help Mar. Ja z Kapuitem to robiłem. Mm, może ucieczka więzienia. To było spoko całkiem. B H H wyścig, B H H pięćset wyścig sześć. Dalej to Arena Kryształów. Mm, obrona miasta i wioski to grałem przed chwilą. Już wiem, w co jaką misję przejdę. Coś takiego, co zwie się... Mm, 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 sam nie wiem. Mm, cały tu port. Wiem, przejdę. Coś z Maxisa. Mm-hmm. Co by tu przejść z Maxisa? Koncert w parku za długi. Delikatna sprawa za krótki. Świątynia spoda idealny. A stworek to może ktoś się już domyślić, jakiego wybiorę. Chociaż nie, jednak się nie może domyślić. Ale mniejsza z tym. Będę nim. On już przeżył? To żal. Powinien nie przeżyć tego. Bo to jest takie trudne. No, ten też to przeżył. Ta misja jest taka trudna, że nikt powinien jej nie umieć przeżyć. To może tego sobie weźmiemy z pofitka. Takiego słodkiego. Spofit z pipem. Ha, ha, ha. Lubię tak nazywać potwory. Mm, z duchem pipa. Duch pipa fajny jest. Zaraz będzie hipnoza. Ale dziwne piksele. Głupie piksele. Nie lubię pikseli. Wyłączcie te piksele. No. Ups. Co ja zrobiłem? O, działa. Fajnie. T, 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 T. Jakie mam ataki? Tylko T słabo. Mm, dobra, nie chcę mi się tego słuchać. On będzie tam gadał. Dobra. No mogę nawet skakać. Żal mi się, bo Spofit jest dziwny. Ale się już przyzwyczaiłem do grania z Pofitem i tak dalej. O, patrzcie, jak fajnie wyszedłem. Mm. Wyszedłem tak ładnie, ale nie chcę wracać. O, tam jest jakiś koleś leży. Fajnie, lubię zabitych kolesi. Są jeszcze ładniejsi. Ten nieszczęśnik zginął niedawno. Ha, ha, ha. No i go nasram teraz na szczu, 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 szczu. A, to muchy, boję się much, są jadowite.
O, jaj. O nie. A, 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 kamienie, a, kamienie, a, kamienie. A, goni mnie jakiś palant, który wygląda jak ksiądz, ale serio nie jest księdzem. Hej, źli, chodźcie tu. A, jajko i kokos! A, głupiek, gup, głupiś. Debil. I ty może też sobie dedniesz. Lubisz dedać? No, lubisz. Widocznie lubisz. O, i teraz kolejnie. Nie, tylko nie oni. Ja ich bardzo nie lubię, nawet ich nie znam, ale ich nie lubię, nie. Jajko i kokosz, oni mnie biją. O, już nie. Ja bym nikomu nie radził iść do tamtego. Statek czarny jakiś. Głupi, ale ładny. Tam, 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 tam. O, jakiś zły. Lubię zły. Ale nie, tego chcę walnąć. Chociaż nie, on ma słabą pojętość. Mm. Walnę któregokolwiek, byleby jakiegoś. Mm, na przykład tego. Dobra, nie ma już. Nie ma już tego źlaka. O, ten może będzie jeszcze fajny. Yy, I tam jakiś jeszcze idzie. Nie zawracajcie mi głowy, palanty. A, du. Du, du, du. A masz. O, mój domek. Wow, mój dom i moje życie. Tak, mam życie. Wihi, jestem najszczęśliwszy. Ej, a gdzie ten głupi kapłan, który nikomu do niczego się nie przyda? Mgła. Mm. O, kapłan tam idzie za mną. On mnie goni, ten palant. Trzeba nie, teraz nie trzeba tylko bronić tego, ale też bronić świątyni. No, to jest chore. Nie lubię tego. Mm, trzeba wytrzymać. Dobra. Mhm. To niszczyć, niszczyć, niszczyć. Energy. Tak, wypiłem Powerade'a jest... Nie, to Red Bull. Haha, Red Bull. Red Bull to taki czerwony byczek, od którego dostaje się skrzydełek. <laughs> Umiem latać. Zniszczyć, zniszczyć, zniszczyć. Sam jesteś zniszczyć. No. I tak giną ci, którzy mówią zniszczyć. A ty? Ty też mówisz zniszczyć? Nie, dorwać go. Trudno. Ale i tak trzeba go zniszczyć. Zniszczyć, zniszczyć, zniszczyć. I ciebie też mogę zniszczyć, ale nie zrobiłem tego, bo ci palanci w tym przeszkadzają. O, a ten palant taki ładny. Ej, nie trafiłem. Wracaj! Natychmiast tu wracaj. Muszę cię jeszcze zabić.
O, dobrze, tak. Nie, tylko nie on. Nie bij go. Nie bij, bo to mój najlepszy kumpel, czyli palant. Lubię palantów. A teraz piorunki. Tak, piorunki. Idziemy pooglądać, jak giną ci debile. O, właśnie tak. O, tak, nareszcie zginął. Jeho, arg, hyky. Huhu, mostek, a dokładnie pomostek, gadu, gadu. Bla, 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 nie chcę mi się tego czytać. I koniec, ładnie tańczę. <laughs> Co dostałem? Nieważne. La, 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 koniec.